Witam wszystkich na kanale MotÓrki. W tym wideo po raz pierwszy, ale myślę, że nie ostatni, odwiedzę polskie i słowackie Tatry motocyklem. Kolejną rzeczą, jaką zrobię zaraz potem, będzie zakup nowego mikrofonu, ponieważ to nagranie będzie miało jakość takie 2 na 10, a celuję w mocne 3. Jest to mój pierwszy film, więc nie szczęście mi pochwał, a tym bardziej hejtu. Wszystkie komentarze mile widziane. To tyle, jeżeli chodzi o wstęp, a teraz skupmy się na wyprawie. Pokażę Wam jedne z najpiękniejszych panoram Tatr Wysokich. Potem odwiedzę jaskinię starożytnych krasnoludów. Bóbr, jakie bydle, okaże się być zwykłym susłem, który nie lubi marchewki. Do tego zakręty, cała masa zakrętów, w lewo i w prawo, potem jeszcze więcej zakrętów oraz przepiękne widoki. Przygotujcie sobie paczkę chipsów i ze dwa piwka. Zaczynamy. Do Zakopanego mam mniej więcej 700 km i większość tej drogi pokonałem eską oraz autostradą. Jest to chyba najnudniejszy możliwy sposób podróżowania motocyklem, ale jest niesamowicie efektywny. Kamerę postanowiłem włączyć dopiero gdy miało to jakiś sens, to znaczy gdy już było widać jakieś góry, a nie tylko płaski asfalt przede mną. Po zjechaniu z Zakopianki udałem się w kierunku miejscowości Bańska Wyżna, położonej jakieś 15 km od Zakopanego. Była majówka, więc postanowiłem, że będę unikał mocno zatłoczonych miejsc, przynajmniej na razie. Pogoda bardzo mi dopisywała. Lekko zachmurzone niebo, około 20 stopni, właściwie żadnego wiatru. Idealny czas na podróż motocyklem. Na miejsce docelowe docieram tuż przed zachodem słońca. Dzisiaj będę nocował w obiekcie Manio Pokoje, który mogę polecić z czystym sumieniem. Do dyspozycji mam właściwie cały domek, duży salon, duża kuchnia, świetnie wyposażona i bardzo mili właściciele. Szefowa nalegała, aby zaparkować motocykl tuż pod drzwiami, zapewniając mnie, że nie będzie on nikomu przeszkadzał. Także motocykliści są tam mile widziani. Oczywiście zapomniałem nagrać, jak to wszystko wygląda, więc musicie wierzyć mi na słowo. Kolejnego dnia miałem plan wstać wcześnie rano, niestety łóżko było zbyt wygodne i ciężko było mi je opuścić. Wyruszyłem kilkanaście minut po 8 i na szczęście ruch był właściwie żaden. Na początku miałem w planie zobaczyć Tatry z daleka, więc udałem się na jeden z dwóch odwiedzonych dzisiaj punktów widokowych, to znaczy na Głodówkę. Po mniej więcej półgodzinnej jeździe moim oczom okazał się pierwszy świetny widok. Nie miałem zamiaru spędzać tam zbyt dużej ilości czasu, ponieważ miałem inne, ciekawsze plany na ten dzień. Szybko znalazłem jakieś miejsce, aby przykleić się z boku, zrobić kilka zdjęć, nacieszyć swoje oczęta i ruszać dalej.
Ok, pierwszy punkt wyprawy zaliczony. Teraz pora na drugi, który jest chyba najczęściej odwiedzanym punktem widokowym przez motocyklistów. Mianowicie chodzi o Łapszankę. Przyspieszę nieco to wideo, przecież uszykowaliście tylko dwa piwa. Witajcie z powrotem. Właśnie dojeżdżam na Łapszankę. Dodam tylko, że nie ma tam żadnego większego parkingu, w ogóle nie ma tam parkingu, więc trzeba sobie jakoś radzić. Jednym z największych plusów podróży motorkiem jest to, że zawsze można się gdzieś przykleić i bardzo często stanąć po prostu za darmo, nawet na płatnych parkingach, ale o tym już na pewno wiecie. W tym przypadku wykorzystałem wjazd na pole. Mam nadzieję, że właściciel nie będzie miał nic przeciwko. Oczywiście nic nie zniszczyłem, ale też nie za bardzo było tam co zniszczyć, więc luz. Teraz wykonam dwa bieda ujęcia z niby drona. Pamiętajcie, celuję w 3 na 10. Lubię mieć wysoko postawioną poprzeczkę. Właśnie w tym miejscu był najlepszy widok na całej wyprawie. Jakieś 38 milionów kwitnących mleczy. Wiem, że za chwilę ktoś mnie poprawi, że to wcale nie są mlecze. No i właśnie na to czekam. Dobra, czas zwinąć bambusowy kij od mojej kamery i ruszać dalej. Tym razem udaję się prosto na Słowację. Podczas tej podróży nie miałem jakiegoś ściśle określonego planu, gdzie chcę jechać, chociaż to do mnie niezbyt podobne. Pomyślałem, że jeżeli bardzo dokładnie zaplanuję tą wycieczkę, to będę chciał odhaczyć każdy możliwy punkt. A przecież na wakacjach nie chodzi o to, żeby się gdzieś spieszyć. Granicę polsko-słowacką przekraczam w miejscowości Jurgów i od razu witają mnie piękne widoki oraz bardzo mocno połatany asfalt. Nie ma co narzekać, to stosunkowo krótki odcinek tak połatanego asfaltu, ale trzeba przyznać, że jest on połatany dosyć dobrze, nie ma większych dziur i motocyklem nie rzuca jak świnią. Po wyjechaniu z lasu to znowu się stało. Po prawej mam taki widok, że aż nie można się nie zatrzymać. Zresztą sami zobaczcie. Szybko znajduję jakieś miejsce, żeby się przykleić. Jeszcze nie, jeszcze nie, tu jakieś drzewko, jeszcze chwila. O, tu, właśnie, tu jest idealne miejsce na mój motorek.
I leci foteczka. Zrobiona kamerą, więc jakość jest tak jak widać. Mały zoom i za chwilę chowam to dziadostwo, wsiadam na motorek i jadę dalej. Ostatnie spojrzenie na góry z tej perspektywy, a teraz taki bieda efekt, żeby pokazać, że faktycznie istnieje. Dalszy plan wyprawy był taki, żeby po prostu jechać przed siebie tak długo, aż zobaczę coś ciekawego. No i mamy to. Belianska, czyli Bielska Jaskinia. Przed chwilą miły pan wskazał mi miejsce parkingowe, oczywiście za tym drzewkiem, czyli dokładnie w miejscu, gdzie żadne auto nie wjedzie. Na plus jest to, że oczywiście parkuję tutaj za darmo. Mało tego, powiedział, że ciuchy motocyklowe mogę sobie schować do tak zwanej budy, co oczywiście zrobiłem. Tutaj macie godziny wejść do tej jaskini. Nie można tam wejść o dowolnie wybranej porze, więc warto wcześniej zaplanować tą podróż. Z parkingu do jaskini jest niecały kilometr, oczywiście cały czas pod górkę, ale nie jest to jakaś wymagająca trasa. Na górze oczywiście można coś zjeść, można się napić i można, a nawet trzeba kupić bilet. Dodam tylko, że kamerowanie i fotografowanie jest dodatkowo płatne. W jaskini jest dosyć wilgotno, a także chłodno, jakieś 5-6 stopni, więc warto się trochę lepiej ubrać. Wejście jest tylko z przewodnikiem. W tym przypadku była to bardzo miła Słowaczka, która trochę po słowacku, trochę po polsku opowiadała o tej jaskini różne ciekawe rzeczy, jakieś anegdoty i legendy. Jaskinia robi naprawdę świetne wrażenie i serio warto tam zajść. Jest tam dosyć ciemno, więc kamera poradziła sobie co najwyżej średnio, ale myślę, że udało mi się uchwycić chociaż część tego klimatu, który tam mamy. Znajduje się tam bardzo dużo podziemnych jezior, małych i większych, a także stalagmity, stalaktyty oraz stalagnaty. W tym momencie sami sobie musicie ogarnąć, co jest co. Są także nietoperze, jednego nawet udało się zobaczyć. Do tego całe mnóstwo schodów z poręczami na szczęście i świetne widoki z bardzo głębokimi dziurami, wąwozami, nie mam pojęcia jak to nazwać. Trochę z tych widoków udało mi się uchwycić. Moja grupa liczyła około 30 osób, więc nie było jakiegoś większego tłoku. Zresztą wydaje mi się, że jest tutaj jakaś maksymalna liczebność tej grupy, aby po prostu każdy mógł wszystko zobaczyć. Co do długości jaskini, wysokości, ilości stopni i tego typu suchych faktów, to macie Wikipedia, ja nie będę tutaj zanudzał was takimi głupotami. Na górę wchodzi się całkiem spoko, ale jak można się było domyślać, schodzi się zdecydowanie lżej. Jedną z ostatnich atrakcji jest tak zwana sala koncertowa, czyli miejsce o naprawdę świetnej akustyce.
Tam właśnie zatrzymaliśmy się na kilka minut, aby posłuchać muzyki poważnej i naprawdę wrażenia były świetne. Udało mi się nagrać kawałek tego przedstawienia, co było bez sensu, bo mikrofon kamery zrobił swoje, a kompresja YouTube'a dokona ostatecznego zniszczenia, ale co mi tam, przekonajcie się sami. Ale to dopiero za chwilę, bo tu jeszcze krótkie spojrzenie na Stala i końcówkę musicie sobie sami ogarnąć. Dodam jeszcze, że całe zwiedzanie zajmuje nieco ponad godzinę, więc tyle czasu sobie trzeba wygospodarować. Klimat tej jaskini miejscami przypominał mi kopalnię krasnoludów z Władcy Pierścieni. Chwilami nawet miałem nadzieję, że zobaczę jakiegoś niewysokiego, brodatego jegomościa z kilofem walącego z zapałem w skałę. Niestety nic takiego nie miało miejsca. Podejrzewam, że zamieszkujące tą jaskinię krasnoludy wyprowadziły się już dawno temu i trochę lipa, sami przyznacie. Na tej przebitce możecie zobaczyć salę koncertową. Dobra, dosyć tej muzyki poważnej. Miałem nadzieję usłyszeć coś ze stajni mistrza Martyniuka, ale niestety bardzo się zawiodłem. Teraz jesteśmy już na ostatniej prostej. Muszę powiedzieć, że naprawdę warto było to zobaczyć. Kamera oczywiście nie oddaje nawet ułamka tego klimatu, który tam jest. Kilka minut później jestem z powrotem na parkingu i co ja widzę? Moja stara TDM-a przygruchała sobie jakieś dwa inne motórki. Jakiś GS, jakiś KTM i coś jeszcze. Zatrzymałem się tam na chwilę na wyprażony syr z frytkami, potem przebrałem z powrotem w ciuchy motocyklowe i ruszam przed siebie. Przede mną kilkanaście kilometrów dosyć spokojnej jazdy. Niestety samochodów jest coraz więcej, ale ma to swoje plusy. Szansa na zdobycie mandatu jest dosyć mocno zniwelowana. Zużycie benzyny oczywiście mniejsze, no i tylna opona zostanie ze mną na dłużej. Za chwilę dojadę do miejscowości Poprad. Całkiem ładne miasteczko, dosyć czyste, ładnie utrzymane, ale skręciłem w stronę gór i dojechałem do miejsca, które aż nie wierzę, że istnieje dosłownie kilkaset metrów od tego miasta. Sami zobaczcie, wszędzie walające się śmieci, delikatnie mówiąc, totalny nieporządek. To miejsce zostało ewidentnie opanowane przez prawdziwych wirtuozów pozyskiwania środków z programów socjalnych. Początkowo miałem zamiar dojechać bliżej gór, zaparkować motocykl i zrobić sobie świetne zdjęcie na tle gór, które są bardzo blisko. Niestety ta ochota dosyć szybko mi przeszła.
Nie mam pojęcia, czy wjeżdżając tam naruszyłem jakieś wewnętrzne prawo, ale była to droga publiczna, więc raczej nie. Tutaj widać, że spacer środkiem ulicy to jest coś totalnie normalnego i w ogóle nie ma się czym przejmować. Nareszcie możliwość trochę mocniejszego odkręcenia manetki. Szybkie sprawdzenie, czy w kieszeni nadal mam portfel i ruszam dalej. Tutaj zamieszczam mapkę z trasą, którą przejechałem. Jest to naprawdę świetna trasa, obfitująca w liczne zakręty. Nie braknie Wam tutaj szybkich łuków, ale też dosyć ciasnych agrafek. Asfalt jest w naprawdę dobrej kondycji, no może poza nielicznymi wyjątkami. Jest bardzo przyczepny i na kilku odcinkach całkowicie nowy. Moim zdaniem najlepszy odcinek zaczyna się w miejscowości Wernar. Po drodze napotkacie kilka niewielkich miejscowości. Ja przez nie jechałem przeważnie za jakimiś lokalsami, którzy dosyć luźno interpretują przepisy ruchu drogowego. Przyspieszę nieco to wideo i sami zobaczcie, czy ta trasa Wam się podoba.
Co do muzyki, to powiem tylko, była za darmo, a jak wiadomo gratis to uczciwa cena. A teraz witajcie na Sysl'ovisku. Miejsce położone jest na malowniczej polance u podnóża góry i właściwie w całości jest opanowane przez susły, tudzież suseły. Jak widać na filmie, po zastosowaniu odpowiedniej kombinacji taś-taś i cip-cip, suseł właściwie podchodzi pod samą dłoń, prawie że można go pogłaskać. Tutaj próbowałem go skusić kawałkami marchewki i jak widać moją marchewkę miał w głębokim poważaniu. Tutaj kolejna ofiara, przyszedł, powąchał, polizał, no i ma to gdzieś, nie? No niezbyt to miłe z jego strony. Wydaje mi się, że te susły wolą jednak słonecznik. I marchewkę i słonecznik możecie kupić na pobliskim parkingu. Możliwe jednak, że susły są nieco przekarmione przez turystów. Albo akurat tego dnia miały ochotę na ostrego kebaba w bułce, sam nie wiem. Obok płynie bardzo fajny potok z czystą wodą, krystalicznie czysta woda, lodowata do tego. Podejrzewam, że nawet nadaje się do picia. Tutaj moje ostatnie podejście do przekupienia susła, żeby przyszedł, dał się pogłaskać. Niestety znowu miał to gdzieś. No nic, trudno. Wybaczcie mi to, co powiem za chwilę, ale naprawdę nie mogłem się powstrzymać.
Bubr, jakie bydle!
Tu widzimy posąg mojego pana od biologii z podstawówki. Mini zoo, więc mini konik. Więcej niż jedno zwierzę, czyli lama, według pana z Familiady. Pomnik zająca, tudzież królika. Miś puszapek, całkiem przyjemny. Idąc dalej ścieżką, zobaczymy jeszcze posąg konia.
No i totalny hit, taki blok dla ptaków. Swoją drogą ciekawe, ile za metr kwadratowy, a tak na poważnie, czy jakikolwiek ptak w tym mieszka, czy to tylko dzieło sztuki i to wysoce dyskusyjne. Chyba że to faktycznie ma jakieś zastosowanie. Może tu będzie jakiś ornitolog, który mi to wytłumaczy. Mamy jeszcze posąg panienki z mieczem i sowa lub też puchacz. Nie mam pojęcia, czym to się różni. Sysl'ovisko to całkiem fajna atrakcja na wolnym powietrzu, głównie odwiedzana przez rodziny. Ja byłem tam akurat sam, ale kupuję także Tchibo Family, nie mając rodziny, i do tej pory nikt tego nie sprawdził. Wyjeżdżam w kierunku Tisowca. Po drodze łapie mnie deszcz, ale nawet on nie jest w stanie zepsuć mi tej znakomitej zabawy, którą mam na motocyklu.
Powoli zbliżamy się do końca tego odcinka, a w następnym odwiedzę majestatyczny słowacki zamek. Nie postrzelam z działa, chociaż chciałbym. Jestem wielkim fanem zamków oraz pałacy, więc zobaczymy jeszcze jeden słowacki zamek. Ten będzie nieco mniej rozwalony niż poprzedni. I niestety tutaj także nie postrzelam z działa. Za to odwiedzimy pracownię alchemiczną. Na koniec po raz trzeci nie postrzelam z działa, ale za to odwiedzę miejsce idealne dla dużych i średnich chłopców. Pokażę Wam kilka narzędzi do bardzo skutecznego rozprzestrzeniania pokoju na świecie. Poza tym będzie też kilka bonusów oraz jeszcze więcej zakrętów. Zapraszam wszystkich do subskrybowania, komentowania oraz pozostawienia łapki w górę. Do następnego.